Witajcie moi drodzy. Dzisiaj jest 23 listopada 2022 rok. Nów Księżyca w Strzelcu. Czym w ogóle jest nów Księżyca? Nów Księżyca to potężna energia, która idzie z Księżyca, która daje nam znać, że zaczyna się nowy cykl Księżyca. Dlaczego warto skorzystać z tej energii? Dlatego, że jesteśmy też energią. Dusza jest energią, która jest zamknięta w ciele. To ciało to jest nasze pudełko, które pozwala nam żyć i być widzialnym tutaj na ziemi. A więc jesteśmy energią, jesteśmy energią ze wszechświata. I tak jak czerpiemy energię z kamieni, tak jak czerpiemy energię z różnych przedmiotów, tak jak czerpiemy energię z góry bądź energię z ziemi, tak czerpmy też energię z księżyca. Nauczmy się korzystać z tego daru, który daje nam księżyc. Nów księżyca świadczy o tym, że możemy sobie marzyć, że możemy kreować, że możemy wysyłać nasze marzenia do wszechświata i być już wdzięcznym za to, że się spełniły. Nów księżyca w listopadzie jest w znaku Strzelca. Nowe księżyce to nasze przyciski resetowania każdego miesiąca. Stawiamy nowe intencje, to nasz nowy start, nowy początek i nowy porządek. Użyj tego księżyca w nowiu, aby zasadzić nasiona. Jak chcesz zamknąć coś, to po prostu zamknij i właśnie teraz zasiej nowe nasiona. W nowiu księżyca jest to po prostu niesamowite, ma to niesamowitą energię. W nów księżyca warto sobie tak jak gdyby nakreślić, co chcemy robić w najbliższym czasie. Użyj tego księżyca, tego księżyca, nowiu księżyca, tej energii księżyca w Strzelcu, aby zasadzić nasiona. Jak chcesz zamknąć rok, jak można zawiązać luźne końce, jakie chcesz osiągnąć cele w 2023 roku? Dzięki energii nowiu księżyca w Strzelcu możemy spodziewać się, że poczujemy się ambitni, żywiołowi i bardzo otwarci. Możemy poczuć chęć szybkiego rozpoczęcia naszych noworocznych postanowień. Zapisz sobie swoje cele.
Rozważ nawet stworzenie tablicy marzeń i umieść te rzeczy, które chcesz na tej tablicy. Możesz to narysować, możesz to napisać. To jest po prostu niesamowity sposób na zaproszenie nowej pewności siebie, na zaproszenie nowej energii do swojego życia i to właśnie dzisiaj jest ten dzień. Jeszcze jutro, jeszcze pojutrze, jeszcze 2 dni po nowiu, 2 dni przed nowiem i 2 dni po nowiu możemy już kreować. Aby wykorzystać energię nowiu na swoją korzyść, odpocznij, naładuj baterię i zastanów się nad swoimi najwyższymi aspiracjami. Pozwól, aby wpływ Strzelca zainspirował cię do nowych zmian. Zadbaj o swoje duchowe przekonania i filozofię. Zastanów się, jak zmieniło się twoje życie od zeszłego roku, od zeszłego nowiu księżyca. Zastanów się, jak się rozwinąłeś, nad czym pracujesz, jak się różnisz od tego nowiu z poprzedniego roku. Zobacz, ile się zmieniło. Zastanów się teraz, jak możesz być bardziej niezależny, jak możesz być bardziej żądny przygód. Zastanów się nad tym i wyślij wszystkie swoje pragnienia właśnie dzisiaj. Czerp tą energię. Ta energia jest nam dana po to, abyśmy mogli się rozwijać. Ta energia jest nam dana po to, abyśmy mogli zsynchronizować się ze wszechświatem. Cokolwiek zaczynasz robić podczas nowiu, niech to też jest napełnione pewnością siebie. Miej to przekonanie, że jeżeli coś zaczynasz, bo to właśnie dzisiaj zaczynamy. Dzisiaj możemy zaczynać się odchudzać, dzisiaj możemy zaczynać nowe lekcje, dzisiaj zaczynamy czegoś się uczyć. To właśnie dzisiaj, wnów jest ten moment, kiedy zaczynamy, kiedy mamy coś nowego. Dziś zaczynamy. I niech ten czas nowiu będzie napełniony tą mocą, że to ci się uda, że to teraz wyjdzie. To jest ten moment. Jestem święcie przekonany, że to teraz mi pójdzie. Jestem święcie przekonana, że to już teraz się zacznie. Przecież działam w zgodzie z energią księżyca. Jestem duszą, jestem energią i moja energia teraz rusza. Teraz puszczam energię nowiu. Teraz puszczam energię nowego zaczęcia i w tym wszystkim pomoże mi księżyc. Niech ta twoja wewnętrzna krytyka, że coś ci nie wyjdzie, że coś ci się nie uda, niech zostanie zamknięta i niech wszystko, co w twojej głowie siedzi, niech wie, że jest właśnie nów księżyca i zaczyna się działanie. Zaczyna się działanie, zaczynamy iść do przodu, zaczynamy funkcjonować, dajemy.
I pamiętaj, że praca z energią księżyca ma się po prostu w dziedzinie, możemy ją wykorzystać w każdej dziedzinie życia. To jest tak, jak zaczynamy coś robić, to zaczynamy to znów. Jeżeli chcemy coś skończyć, to po prostu kończmy to w pełni księżyca. Możemy to teraz jeszcze szybciutko wszystko sobie poukładać i możemy zacząć. Pamiętajcie, jeszcze jeden dzień, 2 dni po nowiu, ta energia księżyca cały czas działa. Pozwól tej energii księżyca, pozwól temu strzelcowi pomóc wycelować twoje marzenia prosto do gwiazd. Niech one teraz lecą. Zrób sobie krótką medytację. Wyobraź sobie coś, co bardzo pragniesz. Wyobraź sobie siebie w momencie, kiedy to, czego pragniesz, już to masz spełnione. Wyobraź siebie. Połóż sobie na dłoniach bańkę, szklaną bańkę, bańkę mydlaną, taką bańkę leciutką. Może to być przezroczysty kartonik, coś. I w tym właśnie wyobraź sobie siebie jako osobę spełnioną. Osobę, która dostała to, czego właśnie teraz pragniesz. Wyobraź to sobie, zamknij oczy, wyobraź sobie. Poczuj tą wdzięczność, ogromną wdzięczność za to, co już masz, za to, co dostałeś, za to, co dostałaś. Poczuj to. Poczuj, naprawdę, poczuj się szczęśliwa, poczuj się wdzięczna, poczuj się wdzięczny. Popatrz na to wszystko. Zobacz, jak to wszystko pięknie w tej bańce wygląda. I wiesz co zrób? Dmuchnij tą bańkę. Dmuchnij ją prosto do gwiazd. Dmuchnij ją prosto do wszechświata i poproś o spełnienie. Energia wszechświata, energia księżyca dokładnie będzie wiedziała, co zrobić z tym. I już od jutra, i już od teraz właściwie, od momentu, kiedy to wszystko zostało wydmuchane, kiedy to wszystko poszło, kiedy pchnięte to zostało miłością i wdzięcznością z twojego serca prosto do gwiazd, od teraz żyj tak, jakbyś to już miał bądź miała. Żyj tak, jak to twoje pragnienie właśnie się spełniło. Tak właśnie żyj i zobaczysz, co się zadzieje. Życzę Wam cudownych marzeń, cudownej kreacji, cudownej manifestacji. Życzę, żeby Wasze marzenia doleciały do gwiazd i kreujemy. Dziękuję Wam bardzo. Jeżeli podobało Ci się to, co powiedziałam, zostaw komentarz, zostaw lajka, zawsze się to gdzieś dalej poniesie. Zasubskrybuj mój kanał i pomóż mi się rozwijać. Dziękuję. Magda.